Witam Was w kolejnym odcinku, tym razem poradniki, bo chcieliście poradniki, więc robimy. Pierwszy poradnik będzie, jak być dobrym bramkarzem i jakie rzeczy trzeba mieć, by osiągnąć jak najwyższy poziom. Będzie o tym mówił Kasper.
Żeby być dobrym bramkarzem, trzeba przede wszystkim bardzo ciężko trenować. Na przykład wyczucie, refleks lub podania, ponieważ to się bardzo przyda. Na przykład wyczucie przy rzutach karnych, refleks przy rzutach wolnych, a podania to celne oczywiście do kolegów z drużyny. Przejdźmy do sprzętu. Bramkarz musi mieć oczywiście rękawice, ochronę na kostki, spodnie z ochraniaczami i oczywiście bluzę z ochraniaczami. Jeszcze bardzo ważna rzecz. Bramkarz, tak jak wszyscy zawodnicy, nie mogą się poddawać, tylko dążyć do celu przede wszystkim dążyć do celu oczywiście.
Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, pozytywny komentarz. Cześć!